Ty też możesz być osobą spełnioną i zadowoloną ze swojego życia. Musisz tylko brać za nie odpowiedzialność. Jesteś panem swojego życia i to ty bierzesz odpowiedzialność za każde słowo, każdy gest, reakcję czy zachowanie. Bierz zatem pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje w twoim życiu i, co ważniejsze, nie przerzucaj jej na innych, a będziesz szczęśliwy. Branie odpowiedzialności jest najlepszym sposobem, aby wyeliminować złość spowodowaną trudnymi sytuacjami, które cię spotykają, ale też aby wzmocnić radość płynącą do ciebie z tych dobrych rzeczy. Inaczej mówiąc, przyjmowanie odpowiedzialności ucina poczucie gniewu na siebie i na innych. Może również potęgować radość z sukcesów w każdym obszarze twojego życia. Popatrz, kiedy zrobiłeś coś złego, może coś zawaliłeś, zrobiłeś komuś na złość lub nie wywiązałeś się z tego, na co się umówiliście, musisz za to wziąć odpowiedzialność. To ty do tego dopuściłeś, doprowadziłeś, nikt inny. To nie okoliczności, nie pech, tylko właśnie ty. To ty powinieneś brać odpowiedzialność za swoje słowa i za swoje czyny. Wyciągnij z tego wnioski i działaj odpowiedzialnie w przyszłości. Idź dalej i postępuj lepiej.